Siemka, siemka, dzisiaj nietypowy odcinek. Tutaj e, codzienne obowiązki w hodowli kur ozdobnych. Pokażę wam, gdzie daję e, kurom rasowym je daję. To jest zwykłym nożką, to ja kupuję pszenicę. Tak się prezentuję. Byłem u lekarza tym palcem. Oparzyłem się. No i trochę ciężko. Taki palec. Trochę ciężko, bo mnie boli bardzo ten paje, palec. Idziemy zanieść, idziemy dać. Trochę kurkom, trochę tam. Trochę gołębiom. Trochę kur jest. Trochę kupionych mam. No. Minutę by to było. O, idziemy. Zatrzymuję film, bo muszę tam przenieść, a jedną ręką mi... Nie mam statywu, muszę sobie statyw kupić. Dobra. Idziemy. O, tak. Tak pokaż moich karzełków. Wszystko głodne, bo, bo teraz mam czas. Tereski wywalić. O, muszę poidło im wyczyścić. Już u nich posprzątać. Może jutro. Bo już niedawno sprzątałem, a już jest bałagan. Jak to widać na filmie. Jak to mówić, bałagan, poczekajcie, tak będzie mi łatwiej dać. Musiałem usiąść, bo mnie... No tym palcem to się chujowo da. Nie chciałem przeklinać, żebym nie dostał tego. Mm. Dobra, to im dam, niech jedzią. Nie, może bym dzisiaj u nich posprzątał, ale to nie wiem. Dobra, to wam dam, poczekajcie. Przesunę wam. Przesunę. O. O. Fajny kogucik. Fajne kilka młodek mam po nich. A już trzeba posprzątać u nich. Bo bałagan narobiły. Jedź. Jedź. No może przy okazji bym posprzątał dzisiaj, ale nie wiem. O, bardzo wodę. To jest to, jak wodę wyla wylewają. To jest to coś. O, kurwa. Tak. Tak ciebie szanuję. O. Muszę przymknąć na razie. Nie wiem, czy dzisiaj u nich posprzątać po filmie. Czy na filmie. Bo im co tydzień, co dwa tygodnie sprzątam. Staram się. Żeby wyglądało to lepiej.
Powiem tak, słoma jest lepsza do klatek. <clears throat> Codziennie sprzątam, muszę poidło im umyć. Kurde, bo ubrudziły poidło. Codziennie dostają jeść. Dobra, idę chyba im ogarnąć. Mam to waderko. Idę im ogarnąć, wysprzątać. Muszę witaminy kupić im do wody na lato. Tak to butelkę będę dawać im. Muszę odrobaczyć je za niedługo. Bo fajne ptaszki, nie powiem, że nie. Lubię je hodować. Dobra. Lubię hodować. <clears throat> A, dziękuję za dziewięćset sześćdziesiąt jeden subów na kanale. Taką liczbę to ja lubię. Dobra. Zatrzymuję film, idę u nich poprzątać, bo musimy wodę dać. Jeszcze idziemy, ten już jest pięć minut. Tak. Do dziesięciu do trzynastu minut się nabić. Nabić. Zaraz się widzimy, bo idę pospadaj, po, tu muszę po grabki, muszę wygrabić to, żeby im dać świeże słomy. Trochę porobić. O, otworzymy, bo to kurde. Dobra, może. Kurde, bym mnie wypuścił, ale nie wiem, żeby pies mi nie przeszkodził ogrodzenia, bo po kurkach będzie. Nie wiem, bardzo się leje tego poidła, nie wiem, co jest zrobione. Muszę inne im kupić poidło. Tak. Muszę inne poidło im kupić. Dobra, ja idę posprzątać u nich.
I zaraz się widzimy. O, zobaczcie, już zacząłem sprzątać tu. Tutaj, bo musiałem ten poprzątać. Ale mokre tu jest. Nie wiem, niech to mi wyschnie. Wypuściłem kurki pod moją opieką. Zobaczymy, żeby nie zginiemy my. Tak jedną ręką to chujowo. Tak, tak słabo. Nie wiem, poidło coś mi ten. Leje się bardziej niego. Wypuściłem na chwilę, potem je złapię zaraz. <clears throat> Nie było nich poprzątać. Powiem tak. Teraz Polska żyje tylko wyborami. <clears throat> Co się dzieje? Każdy ma swój rozum, każdy głosuje na kogo chce. Ja głosuję, a to nie jest tajemnicą. Wybieram na głosowanie się i głosuję na Nawrockiego, kandydata PiSu. Znaczy on jest bezpartyjny, tak się tłumaczy, ale to wiadomo. Ja wolę prawicę. Zawsze byłem za prawicą i tylko prawica rządzi Polsce. Popatrzcie, co się dzieje. Dzisiaj pisałem komentarz na Pocztę Polskiej. Na temat wysyłek to napiszę, tylko można e, wysyłać e, na pocztę, tylko można ten e, powiacie wysłać do siebie ptaki. To jest według mnie trochę słabe. Je, poczta nas ma w dupie. Wysyłek już nie będzie. Trzeba się pogodzić z tym. Trzeba walczyć o dobro Polski. I te ataki na Karola Nawrockiego to według mnie nie są potrzebne. Niech wygra lepszy kandydat. Ja głosowałem na Konfederację w tych wyborach. Niestety się nie udało, a ja podjąłem decyzję, ja głosuję na Nawrockiego, bo to jest dobry kandydat. I tak będzie. Nie mam nadzieję, wy też pójdziecie na te wybory, oddacie dobry głos. Nie będę was zachęcać na jaką partię, ale mam nadzieję, oddacie głos słuszny. I jak ktoś Konfederację popierał, to pójdzie za tym na... Byle nie Trzaskowski by było. To by będzie spoko.
Dobra, mam... Zaraz będę, bo mam telefon. O! I tak y, coś przerwało, bo miałem telefon. A ja to zmontuję. I będzie git. Bo było tam dziewięć minut. Dobra, to już wysprzątane. Niech to wysycha mi. O, moje karzełki kochin na trawcie. Tak pokazane. Niech to trochę pochodzą. Niech zjedzą trawki. Młode fajne po nich mam. Może jak chcecie, to mogę nagrać u młodzieży, co się zmieniło. Niestety kilka odpadło. Ale to nic. <clears throat> Idę po, po słomę, żeby im pościelać. I zamykam je. Dobra, to zaraz będę. O! Tak moje kurki chodzą, już u nich wyprzątałem. Niech chodzą. <clears throat> Bo dawno odcinka nie było u mnie na kanale. Niech grzebią sobie, niech sobie jedzią. Wszystko jedzią. To będzie mój najdłuższy odcinek w takiej formie. Już jest prawie dwie minuty i idę im. A, i wam pokażę, co zrobiłem już. Mhm. Tak się prezentuje. I wam pokażę, co zrobiłem. Tyle słomy tylko dałem, na, żeby im wystarczyło. Bo za dużo to jest tak. I tą słomę marnują. Idę po... O, tutaj tak. Zrobione. Tak. O. O. Tak położone. Idę im po wodę. A tam kurki zaraz muszę je złapać, bo jest pies. Niech chodzą. Przynajmniej fajnie jest, jak pochodzą.
O, zaczyna chyba deszcz padać. To ja muszę połapać. Dobra, już woda dana. Idę teraz kogutki łapać, kurki. I to zaraz jestem i ponagrywamy trochę tutaj. I pozdrawiam. O, już zostały złapane, poprzątane u nich. Zostaw łapkę w górę, suba na kanał, no i pozdro.